Ile ja się muszę nasłuchać narzekań moich koleżanek i przyjaciółek singielek, że nie ma fajnych facetów, bo faceci wiadomo jak kible, albo zajęci, albo posrani. Ile tutaj na tym kanale jest komentarzy mężczyzn, że nie ma fajnych dziewczyn, dlatego że wszystkie to są mistrzynie Instagrama i materialistki straszne. No słuchajcie, muszę na ten temat nagrać odcinek. Czy faktycznie nie ma fajnych dziewczyn i nie ma fajnych chłopaków? Od razu przechodzimy do konkretów dzisiaj. Rzecz pierwsza. Chcę Wam powiedzieć, że to zdanie w ogóle nie ma fajnych kobiet albo nie ma fajnych facetów, to jest w ogóle mega nieskromne zdanie. Dlatego, że umówmy się, to zdanie wypowiadamy najczęściej, kiedy randkujemy, spotykamy się z kolejną i kolejną i kolejną osobą i zauważamy, że nic z tych randek nie wynika, więc stwierdzamy, że tylko i wyłącznie to my jesteśmy fajni, a wszyscy inni to są niefajni. I słuchajcie, to w ogóle jest bardzo błędne myślenie z jednego podstawowego powodu. Randki to jest rzecz dwustronna i najczęściej to jest tak, że albo dwie strony czują, że ta energia na randce jest fajna i jest chemia i rozmowa się klei i chcemy iść na kolejne spotkanie, albo ta randka jest niewypałem i w sumie to najczęściej obie strony nie chcą tej znajomości kontynuować. Bywa inaczej, ale to są oczywiście przypadki najczęstsze. Więc umówmy się, że w momencie, kiedy ja wychodzę z randki, która okazuje się po prostu, że była niewypałem, to druga strona, ten facet, który jest ze mną na tej randce, też z takim samym uczuciem odchodzi, że coś na tej randce jednak nie grało. I pomyślcie sobie, że jak Wy mówicie, że ten facet to jest niefajny i że nie ma fajnych facetów, to jest duża szansa, że równie dobrze to ten facet może powiedzieć, słuchajcie, no nie ma fajnych dziewczyn. Więc w ogóle to ja chyba bym wolała zmienić i swoje nastawienie, i nastawienie drugiej strony. I czy nie lepiej w ogóle pomyśleć sobie, że po prostu to nie to, a nie, że w ogóle nie ma fajnych osób. Druga kwestia to jest to, że słuchajcie, mnie w ogóle nie dziwi, że w momencie, kiedy jesteśmy singlami, jesteśmy w okresie poszukiwań i chodzimy na randki, to umówmy się, że póki jesteśmy singlami, póki szukamy, to oznacza, że jeszcze nie spotkaliśmy tej właściwej osoby. I to oznacza, że te randki, no okazuje się, że to jednak to nie to. Więc nie powinniśmy być zaskoczeni, że mamy to wrażenie, no że po prostu to nie ten facet. A my z tego robimy jakąś ogromną hecę. Umówmy się, że jeżeli byśmy poszli na randkę i mieli wrażenie, że to jest ta nasza połówka, no fajny facet, no to byśmy już nie szukali, więc nie byłoby tej frustracji. Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi. Chodzi mi o to, że w ogóle nie powinniśmy Jakby dziwić się, że w okresie, kiedy poszukujemy, randki, na które chodzimy, czasami okazują się niewypałem. To jest normalna rzecz i nie powinniśmy w ogóle podlegać pod tym względem frustracji. Rzecz trzecia. Czy faktycznie, słuchajcie, jest tak, że nie ma fajnych dziewczyn, nie ma fajnych kobiet? To w ogóle jest trochę dziwne, bo zwróćmy uwagę na to, że faceci twierdzą, że nie ma fajnych kobiet i tylko faceci są fajni. Kobiety twierdzą, że tylko kobiety są fajne, a faceci są niefajni, fajni. A prawda przecież jest taka w ogóle, że jest masa fajnych ludzi. Ja jestem fajna, ty jesteś fajna, ty jesteś fajny, ty jesteś fajny. Masa ludzi na kanale to są ludzie super fajni. Jak chodzę po ulicach, to widzę codziennie masę fajnych ludzi. Jak chodzę do pracy, to spotykam masę fantastycznych ludzi. Więc jest masa fantastycznych ludzi, co nie oznacza, że to są fantastyczne osoby do tego, żeby zbudować ze mną związek. Ale no muszę kolejno różnych ludzi poznawać, ale jest masa fajnych ludzi. Pamiętajmy też, że to nie jest tak, że wszystkie fajne osoby to są już zajęte. Są czasami związki nawet bardzo wieloletnie, które się rozpadają. Ktoś, kto jest obecnie sam i ma wrażenie, że nie ma fajnych, zaraz lada moment pozna kogoś fajnego i dołączy do grona ludzi, którzy są zajęci. I co to jest tak, że ta osoba teraz nie jest fajna, bo jest sama i wszyscy są niefajni w tej grupie samych, a tam w tej grupie fajnych są tylko zajęci, on zaraz się zmieni. No nie, to tak nie działa. Nie ma czegoś takiego jak niefajni, fajni. Słuchajcie, są po prostu ludzie, którzy są obecnie w związkach i którzy nie są w związkach. I jak jestem osobą, która szuka, to spotykam osoby, które są fajne, które do mnie nie pasują, które mają inne cele, które są na innym etapie, a czasami faktycznie może i tak bywa, że spotykam kogoś, kto jest niefajny. Ale nie możemy mieć tego odczucia po każdej randce, która nie wychodzi. Czwarta kwestia to jest to, że w przypadku randkowania i szukania miłości nie możemy patrzeć w tym takim big picture. Nie możemy patrzeć na statystyki i na to, że z każdym rokiem jesteśmy coraz starsi, więc również zmniejsza nam się pole osób, które są w zbliżonym, można powiedzieć, poletku wiekowym, które są dostępne, bo ludzie się parują, wychodzą za mąż, zakładają rodziny i możemy wpaść w taką obsesję, tak, że czasy się zmieniają, że jest coraz ciężej, jest coraz mniej dostępnych osób i w ogóle to ten wybór jest coraz cięższy, coraz węższy i w ogóle. To jest bardzo niebezpieczne myślenie i nie musimy w ogóle, słuchajcie, patrzeć na tą taką dużą skalę. Dla mnie, dla jednostki, ja nie potrzebuję 1000 fajnych facetów. Ja nie potrzebuję 1000 fajnych randek. Ja potrzebuję chodzić na wiele randek, poznawać wiele osób po to, żeby spotkać jedną fajną osobę w kontekście fajną dla mnie. Jedną osobę, która będzie na podobnym etapie, będzie miała podobne wartości, cele, z którą się dogadamy, z którą złapiemy wspólną chemię, wspólną energię i zdecydujemy się coś razem zacząć budować. Potrzebujemy jednej osoby, więc w ogóle się nie przejmujemy tym, Jeżeli również jest sporo osób, które są zajęte i również jest sporo osób, które do mnie nie pasują. Nie potrzebujemy 10 tysięcy fajnych gości czy fajnych kobiet, potrzebujemy znaleźć jedną swoją osobę. I kwestia piąta, to jest ta frustracja. Chcę Wam powiedzieć, że frustracja to jest najgorsza rzecz, którą możecie sobie zafundować, dlatego że to jest naprawdę strzał w kolano. Dlaczego? Pierwsza rzecz jest taka, że jeżeli stajemy się sfrustrowani i mamy wrażenie, że no w ogóle nie ma fajnych gości, to zaczynamy funkcjonować w ten sposób, można powiedzieć taki nieco bardziej zdesperowany. I jak w końcu spotkamy kogoś, kto z jakichś względów nam się spodoba, to po prostu traktujemy to jako jakiś wyjątek, że już po prostu z tą osobą to nam musi wyjść, bo w końcu nam się ktoś spodobał, no w końcu ktoś fajny, w końcu ktoś normalny. I słuchajcie, też takie nastawienie nie jest dobre, dlatego że punkt pierwszy, no można się strasznie zawieść, jeżeli z jakichś względów jednak okaże się, że to nie to. A druga rzecz, tego typu desperackie nastawienie może również odstraszyć drugą osobę, tak w skrócie. Może kłaść zbytnią presję na tą relację, możemy wydawać się zbytnio natarczywi, zbytnio chcieć się z tą osobą spotkać, zbytnio dusić tą osobę i trzymać króciuteńko, żeby tylko po prostu ten człowiek mi nie uciekł, żeby nie zaczął się z kim innym spotykać, no musi być mój. To naprawdę nie jest dobre. A druga rzecz to jest też taka, że taka frustracja czasami prowadzi w ogóle do takiego negatywnego nastawienia, czyli takiej łaski, no niech będzie, pójdę na tą randkę. I wtedy czasami też jest tak, że zaczynamy bardzo myśleć stereotypowo, bo mamy tyle negatywnych doświadczeń, że również idąc na randkę mam negatywne nastawienie i zaczynam osądzać. Bardzo łatwo nie chcieć drugiej strony zrozumieć, od razu tak zakładać pewne rzeczy. Czasami druga strona również może wyczuć brak takiej naszej otwartości, jakąś taką asekurację. I tego typu nastawienie nie tworzy po prostu przestrzeni na to, żeby być sobą i żeby pozwolić drugiej stronie być sobą. A umówmy się, to właśnie te chwile tej takiej bliskości, tego, że ktoś faktycznie się otworzy i pozwoli sobie na to, żeby pokazać, kim tak naprawdę jest. I również oczywiście to działa w drugą stronę. Będą tworzyć tą przestrzeń na to, żeby poczuć, że to jest to. I tylko wtedy chcemy tą znajomość kontynuować. Więc myślę, że warto tej frustracji jak najszybciej się pozbyć i jednak nastawić pozytywnie. I no właśnie, takiej jednak wiary i pozytywnego nastawienia i nie poddawania się i w ogóle niech takie nieudane randki Was nie ruszają. Tego właśnie, słuchajcie, Wam życzę. Życzę Wam spotkania tej jednej fantastycznej osoby i tego, żebyście na te randki chodzili nie z myślą, że idziecie tutaj zweryfikować, czy to ta chemia, czy nie, czy jest, czy nie i tak dalej, i tak dalej. Nie.
Chodźcie, myśląc sobie na te randki, że idziecie spotkać jakąś kolejną fajną osobę i w najgorszym wypadku spędzicie po prostu sobie fajnie, sympatycznie wieczór, rozmawiając z kimś. A może się okaże, że również coś zaiskrzy. O. Ale myślę, że tego typu nastawienie to jest najlepsze nastawienie, żeby tej frustracji nie odczuwać. Czyli chodźcie poznawać ludzi, a niekoniecznie poznawać przyszłych mężów i przyszłe żony. A ludzie są fajni, fantastyczni. No. Buziakuję Was, ślę moc pozytywnej energii. Wpadajcie na Instagram, na Facebooka i tutaj na kanał So Special. Widzimy się tutaj już za tydzień w kolejnym odcinku. Buziole!